Seria zegarków Galaxy Watch jest doskonale wszystkim znana. Niespełna 2 miesiące temu Samsung zaprezentował najnowsze z nich, czyli Galaxy Watch 6 i 6 Classic. Czy doczekaliśmy się w końcu rewolucyjnych zmian? Przekonajmy się. Na wstępie dodam, że wersja, którą testowałem, to Galaxy Watch 6 bez mechanicznego pierścienia w 44 mm kopercie. Nie przedłużając, przejdźmy od razu do rozpakowania. Klasycznie już dla Samsunga mamy tu podłużne, eleganckie pudełko, które po otwarciu ukazuje nam główny przedmiot zainteresowania, ale do niego wrócimy za chwilę. Zobaczmy najpierw dołączone akcesoria znajdujące się w drugim białym pudełku. Tutaj bez zaskoczenia, czyli ładowarka indukcyjna z kablem USB-C oraz nikomu niepotrzebna papierologia. Przyjrzyjmy się zatem samemu zegarkowi. Dotarł on do mnie w kolorze srebrnym z paskiem o rozmiarze M na L. Obudowę wykonano z aluminium, a ekran pokryto szkłem szafirowym, więc mamy bardzo dobrą ochronę przed zarysowaniami. Na tym jednak nie koniec. Smartwatch jest pyłoszczelny i wodoodporny do 5 atmosfer zgodnie z normą IP68, a dodatkowo spełnia wymagania normy militarnej MIL STD 810H. Zegarek oferuje też wymienne paski wykonane z bardzo przyjemnego i miękkiego fluoroelastomeru o rozmiarze 20 mm, ale nowy system ich wymiany nie przypadł mi do gustu. Być może to wina mojego egzemplarza, ale przycisk zwalniający blokadę trzeba było bardzo mocno wciskać, aby móc wypiąć pasek. Na szczęście nie robi się tego zbyt często. A jak leży na mojej ręce? Przy rozmiarze nadgarstka w okolicach 18 cm większy rozmiar koperty 44 mm wydaje się być niemal idealny. Na kobiecym nadgarstku natomiast taki rozmiar może być nieco za duży, ale to już kwestia osobistych preferencji. Dla mnie większy ekran robi po prostu lepsze wrażenie. A jakich zmian doczekaliśmy się w tegorocznej edycji? Przede wszystkim jest nowy procesor Exynos W930 z tą samą grafiką Mali G68 MP2, wspierany tym razem 2-gigabajtową pamięcią RAM i tak jak we wcześniejszych watchach pamięcią na aplikacje i dane wynoszącą 16 GB. Ekran ma teraz cieńsze ramki i większą przekątną 1,47 cala oraz wyższą rozdzielczość 480 na 480 pikseli, co przekłada się na bardzo dobrą ostrość wyświetlanych treści. Jest to oczywiście dobrze znany Super AMOLED, ale w tym roku sporo jaśniejszy. W słońcu jego jasność może sięgać nawet 2000 nitów, co powoduje, że jego czytelność przy pięknej pogodzie jest bardziej niż wystarczająca. Zegarek pracuje na systemie Wear OS 4.0 z nakładką One UI 5.0. Płynność całego interfejsu jest zadowalająca, ale nie idealna.
Zegarek przez większość czasu pracuje płynnie, ale potrafi też złapać przecinki animacji, zwłaszcza gdy w tle wykonuje jakieś zadania typu instalacje czy aktualizacje. Porównując go do wcześniejszych modeli z procesorem W920, ciężko dostrzec jakieś różnice w tym względzie na plus. Sterowanie Watchem 6 jest tak samo proste jak w poprzednich modelach i opiera się na dwóch przyciskach Home oraz Powrót, a także za pomocą cyfrowego pierścienia obrotowego i klasycznych gestów na ekranie dotykowym. Urządzenie wyposażono w komplet czujników takich jak akcelerometr, barometr, echokardiogram, kompas, pulsometr, czujnik światła, żyroskop, czujnik BIA, a także termometr, który pomaga m.in. w dokładniejszej analizie snu. Oprócz tego zegarek oferuje łączność Wi-Fi, Bluetooth, GPS oraz NFC, które jest bardzo wygodne podczas płatności zbliżeniowych w sklepach. Sprawdziłem płatności Google Pay w kilku dużych sieciach i wszystko działało bez problemu. Na obudowie nowego Watcha nie zabrakło wbudowanego mikrofonu i głośnika, co pozwala nam przeprowadzać m.in. rozmowy telefoniczne, a ich jakość w trakcie moich testów była na bardzo dobrym poziomie. Głośnik brzmiał czysto, a rozmówca był wyraźnie słyszalny. W kwestii baterii również nadeszły zmiany. Ogniwo nieco urosło z 410 mAh w Watchu 5 do 425 w omawianym zegarku. Pozwoliło to nieznacznie wydłużyć czas pracy na jednym ładowaniu, ale o dużej różnicy nie ma mowy. Przy normalnym użytkowaniu baterii powinno wystarczyć na około 1,5 do 2 dni, ale wykorzystując monitorowanie snu, ciągły pomiar pulsu, Always on Display czy inne funkcjonalności, ten czas na pewno się skróci. Teraz kilka słów o ładowaniu, które jest dość wygodne i w miarę szybkie. Wystarczy położyć zegarek na indukcyjnej ładowarce i proces ładowania automatycznie się rozpoczyna. Od 0 do 45% urządzenie naładuje się w czasie około 30 minut, a do 100% w czasie około 70 minut, co jest moim zdaniem przyzwoitym wynikiem. Z części bardziej technicznej przejdźmy już do bardziej użytkowej. Zobaczmy, jakie ciekawe funkcje oferuje nowy smartwatch Samsunga. Na starcie otrzymujemy nowe tarcze, których mamy kilka. Oczywiście możemy zainstalować ich o wiele więcej, łącząc zegarek z aplikacją Galaxy Wearable w telefonie. Za jej pomocą mamy również dostęp do wielu innych ustawień, takich jak na przykład powiadomienia, ustawienia wyświetlacza, w tym Always on Display, ustawienia dźwięków, wibracji, pielęgnacji baterii i urządzenia, czy ustawienia aplikacji, a także wiele innych. Zostawmy już Galaxy Wearable i przejdźmy do wszelkiego rodzaju pomiarów, jakie Watch 6 potrafi dla nas wykonać. Przede wszystkim może wykryć ponad 90 aktywności i zbierać o nich wszelkie dane, aby móc je później podsumować dla nas w aplikacji Samsung Health. Jest ona bardzo prosta i łatwo znajdziemy, co nas interesuje. Pokaże nam na przykład liczbę zrobionych kroków, nasz puls, natlenienie krwi, jakość naszego snu czy poziom stresu. Nie ma tu natomiast ciśnienia i EKG, które zegarek potrafi dla nas wykonać. Wyniki tych pomiarów przeniesiono do kolejnej aplikacji nazwanej Health Monitor i tutaj trzeba dodać, że działa ona tylko ze smartfonami Samsunga. Skoro przy ciśnieniu i EKG jesteśmy, to sprawdźmy, jak wyglądają rzeczywiste pomiary.
Zacznijmy od ciśnienia. Aby zegarek mógł je dla nas wykonać, musimy go najpierw skalibrować przez trzykrotny jednoczesny pomiar zegarkiem i ciśnieniomierzem. Po zakończonej kalibracji zegarek będzie już sam mierzył ciśnienie, a jego wyniki zapisywał w wyżej wymienionej aplikacji. Po wielu próbach, które wykonałem, mogę powiedzieć, że wyniki są zaskakująco dobre. Zwykle zegarek nie myli się o więcej niż 5 do 7 jednostek, co uważam za całkiem dobry i w miarę wiarygodny wynik. Równie ciekawą opcją jest możliwość samodzielnego wykonania badania EKG. Oczywiście z prawdziwym EKG ma niewiele wspólnego i nie można go traktować zbyt poważnie, ale jest to pomiar, który może nam wcześniej wykryć wszelkie nieprawidłowości pracy serca, na przykład arytmię. Samo badanie jest bardzo proste, wystarczy przyłożyć palec do górnego przycisku zegarka i odczekać 30 sekund do jego zakończenia. Wyniki pomiaru możemy prześledzić w aplikacji i zapisać je na przykład jako plik PDF, następnie wydrukować i ewentualnie w razie potrzeby pokazać lekarzowi. Co zrobi z tym lekarz? To już pewnie zależy od niego, ale zawsze jest to jakaś podpowiedź i po profesjonalnym badaniu lekarskim może być dodatkową informacją do postawienia wstępnej diagnozy. Poza pomiarem ciśnienia i EKG mamy jeszcze kilka innych, na przykład saturację krwi i pomiar pulsu. Jak wypadają? Pomiar pulsu był całkiem dokładny i zwykle zgadzał się ze wskazaniami ciśnieniomierza. Natomiast z saturacją miałem pewien problem. Mierząc ją wielokrotnie, często zanotowane wyniki nie były zbyt powtarzalne i wahały się o dobrych kilka procent, co pokazuje, że nie jest to badanie zbyt dokładne i trzeba mieć to na uwadze. Omawiając możliwości nowego Watcha 6, nie mogę też pominąć innej ważnej funkcjonalności systemu Wear OS, jaką jest możliwość doinstalowywania wszelkiego rodzaju użytecznych aplikacji na zegarek. Jest ich sporo i warto się nimi zainteresować, bo mogą nam pomóc w codziennych czynnościach. Nie sposób ich wszystkich wymienić, ale są wśród nich aplikacje do biegania, słuchania muzyki, kalkulatory, budziki, kalendarze, aplikacje do słuchania audiobooków, notatniki, aplikacje do obsługi inteligentnego domu, do płatności zbliżeniowych i wiele więcej. Tak więc podsumowując, trzeba przyznać, że możliwości dzisiejszych smartwatchy mogą robić wrażenie, ale czy Galaxy Watch 6 się do nich zalicza? Z jednej strony tak, a z drugiej nie. Jeśli miałeś lub miałaś któryś z poprzednich modeli, to zapewne efektu wow nie doświadczysz. Jeśli jednak jest to twój pierwszy smartwatch, to może cię pozytywnie zaskoczyć. Czy zmiany wprowadzone przez producenta są w jakiś sposób rewolucyjne? Moim zdaniem zdecydowanie nie. Dostaliśmy co prawda lekko podrasowany procesor, więcej pamięci RAM, większy i jaśniejszy ekran pokryty szkłem szafirowym, trochę większą baterię, inny sposób zapinania pasków i parę mniejszych usprawnień. Czy to jednak wystarczy, aby usprawiedliwić wydanie 1600 zł za model podstawowy z kopertą 44 mm? Na to pytanie odpowiedzcie sobie sami i dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za oglądanie do końca. Do następnego. Cześć!